Wszyscy razem, palenie, palenie, palenie. Z całego serca pełnym gazem. Papieros precz, papieros precz, papieros precz.
Witaj, mamo, witaj, tato.
Dzień dobry, dzieciaczki. Jak w szkole dzisiaj było? Co żeście robili? Czego nowego żeście się nauczyli?
Fajnie było, ale czego się nauczyliśmy, nie powiemy, bo i tak będziecie niezadowoleni. Co ty, synku, tutaj pleciesz? W szkole uczysz się najważniejszych rzeczy na świecie. Pani mówi ważne słowa, będzie mądra głowa twoja. No jak chcecie, wasza wola. Oto co wynieśliśmy dziś ze szkoły. Dym z papierosów jest niezdrowy, stąd biorą się różne choroby. Drażni gardło, smak płuca truje, niszczy włosy, smaki truje.
Ubrania, firanki, ściany, wszystko pachnie papierosami, a pieniążki, kochani rodzice, wydychacie z tym dymem na ulicę.
W takim domu zadymionym ciężko dzieciom żyje się, więc od dzisiaj papierosom stanowczo mówimy nie. Dużo racji, dzieci, macie, ale nas nie przekonacie. Palę już 20 lat, nie dam rady rzucić tak.
My wam
My wam w tym pomożemy. Cukierki z wami ssać będziemy. Gumy żuć, balony robić.
Na spacery długie chodzić.
I będziemy się grzecznie zachowywali, byście się wzajemnie nie denerwowali. O, dzieciaczki, jesteście kochane, złożymy z mamą ślubowanie.
Ja, mama, uroczyście ślubuję, że odrzucę papierosa, który mnie truje.
Ja, tata, ślubuję też, że papierosa wyrzucę precz.
A teraz kogoś tu zaprosimy, to nasz przyjaciel, bardzo go lubimy.
Dinku, Dinku!
Jestem Dinek, przyjaciel czystego powietrza, wróg wszystkiego, co truję. Chętnie pomogę każdemu, kto tego potrzebuje.
My cię potrzebujemy. Oduczyć rodziców palenia próbujemy. Zaśpiewaj piosenkę naszą, niech w końcu te papierosy zgaszą.
Żył dinozaur, mały Dinek, co przyjaciół miał w przedszkolu. Chodzi z nami na wycieczki, czasem też w parku, w polu. Ten zielony Dinek, ten zielony Dinek nie lubi palaczy, ucieka przed dymem, papieros to nasz wróg. Zdrowie zabiera, nie wolno, to szkodzi. Dość tego palenia, nie wolno, to szkodzi. Dość tego palenia. Dość tego palenia. Raz się wybrał na wakacje, zaraz pociąg szybko ruszy, a w wagonie palący
Ten zielony Dinek, ten zielony Dinek nie lubi palaczy, ucieka przed dymem, papieros to nasz wróg. Zdrowie zabiera, nie wolno, to szkodzi. Dość tego palenia, nie wolno, to szkodzi. Dość tego palenia. Dość tego palenia. Jeszcze jestem mały i o życiu mało wiem. To jednego jestem pewien, papierosom mówię nie.
My dziewczynki.
My dziewczynki jak malinki, uśmiechnięte buzie mamy. To dlatego, że w swych domach papierosów nie wdychamy.
Papierosie, papierosie, my zagramy ci na nosie. My cię z domu wyprosimy, w twoje Miejsce Danusia zaprosimy.
Drogie dzieciaki, kochane szkolniaki, zawrę z wami pakt taki. Dymu papierosowego unikajcie, płuca swoje oszczędzajcie. Gdy ktoś przy was pali, powiedzcie, że jesteście mali. A gdy już będziecie duzi, niech papieros nie trafi do waszej buzi. Gdy paktu tego dotrzymacie, płuca swoje oszczędzacie.
Wszyscy razem, nie palenie, z całego serca weźmy gazę. Papieros precz, papieros precz, papieros precz.